C B pięćset, czyli dwie litery i trzy cyfry kryjące się za modelem motocykla, którego przedstawiać nie muszę. Od kilku lat Honda do dyspozycji oddaje nam dwie wariacje tego modelu, miejskiego Nakeda oraz wersję Adventure. Tę drugą testujemy dziś. Jak jeździ Honda C B pięćset X? Tego dowiecie się, oglądając ten test. Od tego motocykla, szczerze mówiąc, nie oczekiwałem zbyt wiele. Od przedstawiciel klasy średniej, także w klasie średniej, jeśli chodzi o pojemność i moc, do tego wyraźnie uniwersalny. Generalnie nuda. I wiecie co? Z każdym kolejnym kilometrem przejechanym na C B pięćset X coraz bardziej chciałem go mieć. Ale od początku. Silnik. Niespełna czterdzieści osiem koni mechanicznych, czyli tyle, na ile maksymalnie pozwala kategoria prawa jazdy A dwa. Z napędzaniem motocykla ta dwucylindrowa rzędowa jednostka radzi sobie bez zastrzeżeń. A do tego przyjemnie słucha się jej pracy i, uwaga, wydechu. Ten basowy pomruk, strzały przy schodzeniu z obrotów to przy standardowym wydechu w obecnych czasach rzadkość. Dla takich wrażeń akustycznych w mieście ciągle korci na przemian agresywne przyspieszanie, hamowanie silnikiem i redukcję z międzygazem. Z międzygazem, którego w zasadzie nie trzeba stosować, bo Honda wyposażyła swojego małego Adventure'a w sprzęgło z antyhoppingiem. W górę za to zmiana przełożeń bez użycia sprzęgła to czysta przyjemność. Nie pasuje mi tylko ta hondowska dźwignia, którą spotkałem już w innych modelach. Nie sprawia wrażenia solidnej, precyzyjnej i po prostu nie pasuje mi do reszty. Jak już wiecie, podczas testu nie jeździłem ekonomicznie. Mimo to średnie spalanie po przejechaniu ponad pięciuset kilometrów, pół na pół w mieście i w trasie, wyniosło trzy i sześć dziesiątych litra. Szok. Tegoroczny lifting dotyczył między innymi zmian w układzie jezdnym. Zamiast siedemnastocalowej obręczy z przodu jest dziewiętnastka, a skok zawieszenia zarówno z przodu, jak i z tyłu zwiększono o ponad dwadzieścia pięć milimetrów. Testując C B pięćset X odkryłem nowe hobby. Wjeżdżanie w dziury, zjeżdżanie z krawężników, dynamiczne pokonywanie progów zwalniających, to jak bardzo nie robi to na motocyklu wrażenia, jest fascynujące. Oferuje on przy okazji dużą pewność prowadzenia także w zakrętach w połączeniu z niesamowitą wygodą, jeśli mówimy o zawieszeniu, bo niestety kanapa wygodna jest tylko na krótszych dystansach.
To, że Honda C B pięćset X radzi sobie świetnie w mieście, już wiemy. A jak radzi sobie po zjechaniu z asfaltu? Tutaj również niespodzianka. Zaskakująco dobrze. I choć fabrycznie montowane opony z delikatną kostką na piachu czy w błocie po prostu sobie nie radzą, to na szutrach czy polnych drogach są w pełni wystarczające. Zawieszenie wybiera najmniejsze kępki trawy, przez co oprócz wygody dla nadgarstków zapewnia bardzo dobrą trakcję w terenie. W razie potrzeby mamy dostęp do jego regulacji. Motocykl dużo zawdzięcza także świetnemu wyważeniu, przez co prawie dwieście kilogramów masy własnej prowadzi się łatwiej niż większość sto dwudziestych piątek. Drobniejsi mężczyźni i kobiety nie będą mieli problemów z jego opanowaniem, a przeciskanie się w korkach będzie przyjemnością. Hondy C B pięćset X nie wyposażono w żadne elektroniczne systemy bezpieczeństwa poza A B S-em, który działa tak, jak działać powinien. Co prawda, z przodu producent wyposażył motocykl w układ z tylko jedną tarczą, ale siła hamowania, którą zapewnia, jest wystarczająca. Znalazłem też informację o systemie sygnalizacji awaryjnego hamowania, który przy wciśniętej do oporu klamce hamulca włączy światła awaryjne, ale mimo kilku prób wywołania takiego ciągu zdarzeń i naprawdę ostrego hamowania nie doświadczyłem działania tego systemu. O w pełni LEDowych światłach i kierunkowskazach wspominać chyba nie muszę. Wszystkie elementy, poza dźwignią zmiany biegów, sprawiają wrażenie wykonanych z dobrych materiałów i solidnych. Największym, moim zdaniem, mankamentem tego jednośladu jest szyba, a dokładniej brak możliwości jej regulacji. Kiedy broszury krzyczą o wysokiej szybie zapewniającej komfort, nie wiem, czy mam płakać, czy się śmiać. Jest ona dosyć skromna. Chroni od wiatru tylko kiedy położymy się na motocyklu, a przecież nie o taką pozycję tutaj chodzi. W rezultacie dłuższe podróże z prędkością przelotową powyżej stu kilometrów na godzinę to męczarnia, tylko ze względu na wiatr i hałas. Tuż poniżej szyby znajdziemy czytelny, nieprzeładowany informacjami wyświetlacz prezentujący oprócz prędkości i obrotów silnika między innymi aktualny bieg, temperaturę silnika, spalanie, średnią prędkość czy godzinę. Na manetkach brak dedykowanych przycisków do przełączania opcji na wyświetlaczu, jednak wszystkie inne umieszczone są ergonomicznie. Na pokładzie znajdziemy też immobilizer i wzmocnioną blokadę kierownicy. Jeżeli szukasz zwinnego, świetnie prowadzącego się i ekonomicznego motocykla, a do tego pokonujesz raczej krótsze trasy i zdarza ci się zjeżdżać z asfaltu, to maszyna, z której będziesz zadowolony. Jeśli podobał Ci się ten test i chcesz być na bieżąco z naszymi materiałami, zasubskrybuj nasz kanał i śledź nas na Instagramie. Link znajdziesz w opisie. Do zobaczenia w kolejnym teście.